Czas tyka, Lishan.
Weźcie się do roboty!
Wszystko dla Coariel. Pamiętaj, dasz radę.
To, to niemożliwe. Przed chwilą tu jeszcze byli.
Czuję się pusty. Bez nich wszystkich jestem zwykłym, nic nieznaczącym zmarłym.
Oj, ja, ja tego nie zrobię. Nie byłoby wtedy zabawy.
Zostaw mnie! Czyli jestem na ciebie skazana. Zapowiada się bardzo przyjemne życie po śmierci.
Już nigdy się stąd nie wyrwiemy. Nasz los został przesądzony.
Jak mam nie być zaskoczona? Przez ciebie znowu zginęły niewinne osoby.
Jak mogłaś zmanipulować Coariel?
To przez ciebie! Przez ciebie tu siedzę! Przez ciebie Katalia mnie nienawidzi!
Bo tacy jak ona nigdy się nie zmieniają. Nie pamiętasz już, co zrobiła? O tym się nie zapomina.